Masz to na taśmie?
Cześć. Cześć. To jest nasz super, hiper vlog, fajny, z ręki, bo nie mamy statywu.
Siema. No to moja wina.
Ale mamy nową kamerę, tak już się sprzedaliśmy.
Ale statywy są dla frajerów.
No właśnie, nie mam statywu, ale mamy kamerę za 6000.
6000 i dlatego trzymamy ją w ręku.
Dlatego jest full Full HD jest w ogóle.
Nie chcieliśmy żyroskopu. Żyroskop to jest takie coś, że ona stoi w miejscu i nic się nie dzieje.
Masz coś nowego? Pokaż. O, spodnie masz nowe.
Nie, nie są nowe. Są stare.
Są wyprane.
W Perwollu.
To jest takie stare już jest, to jest takie słabe i stare.
Perwollu. To nie ja, to moja szałma.
Pewnie nas w ogóle nie słychać. Ale teraz mamy dobrze, bo mamy tutaj lustro tak jakby i wszystko widzimy, jak nas widać w ogóle. Na serio to jest samochód.
Mówisz o moich okularach?
To jest samochód, tak na serio.
Mówisz o moich okularach?
Wczoraj był motoblog, nikt tego nie oglądał.
5 wyświetleń. Vlogerzy!
Ty.
A i my to wstawimy, wiesz o tym?
Wiesz o tym, że będziesz?